Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Doprowadź podaną liczbę do postaci a pierwiastek z b, gdzie a jest liczbą całkowitą, a b jest liczbą naturalną. Więc mamy 6 pierwiastków z 3, dodać pierwiastek z 27. To jest pierwszy przykład. Tutaj, gdzie mam pierwiastek z 3, już nic nie wyłączę przed pierwiastek, więc przepisuję 6 pierwiastków z 3. Natomiast jeżeli chodzi o pierwiastek z 27, spróbujemy wyłączyć jakąś liczbę przed pierwiastek. Więc rozłożę sobie liczbę 27 na czynniki pierwsze. Nie jest to liczba parzysta, w związku z tym sprawdzam, czy mogę podzielić przez 3. Tak, bo to będzie 9, 9 też na 3 to będzie 3, 3 na 3 to jest 1. No i teraz, jeżeli to jest pierwiastek drugiego stopnia, więc dwie takie same liczby, jedna wychodzi przed pierwiastek, a ta trójeczka, która została bez pary, będzie w pierwiastku, czyli mamy 3 pierwiastki z 3. No i teraz popatrzcie, jeżeli pierwiastki są takie same, to pierwiastek z 3 przepisuję, a teraz dodam liczby te, które są przed pierwiastkiem. 6 plus 3 to będzie 9, czyli wyszło nam 9 pierwiastków z 3. Czyli mam taką postać A pierwiastek z B, czyli 9 pierwiastek z 3. I przechodzę do kolejnego przykładu. I mamy 9 pierwiastków z 5. Tutaj, gdzie mamy pierwiastek z 5, to już nic nie wyłączę, więc przepisuję, odjąć. I pierwiastek ze 125 drugiego stopnia. Więc rozłożę sobie 125, podzielę na 5, to będzie 25, to jest 5 na 5, to jest 1. I jest to pierwiastek drugiego stopnia, więc z dwóch piątek jedna wychodzi przed pierwiastek, a w środku nam zostanie ta piąteczka, czyli mamy 5 pierwiastków z 5. No i teraz patrzymy, że pierwiastki mamy takie same, tu mamy pierwiastek z 5 i tu pierwiastek z 5, to ten pierwiastek z 5 zostanie. Natomiast od 9 teraz odejmuję piątkę. 9 odjąć 5 to jest 4, czyli mamy 4 pierwiastki z 5. I kolejny przykład, tutaj już w obu pierwiastkach możemy coś wyłączyć przed pierwiastek, jakąś liczbę. Więc rozkładam 48 na czynniki pierwsze. Jeżeli to jest liczba parzysta, to na pewno podzielę przez 2, to jest 24 na 2, to jest 12 na 2, to jest 6 na 2, to jest 3 na 3, to będzie 1. I teraz <clears throat> jest to pierwiastek drugiego stopnia, więc szukam po dwie takie same liczby. I tu mam dwie dwójki, to jedna wychodzi przed pierwiastek. Kolejne dwie dwójki, dwójka wychodzi przed pierwiastek. I niestety została samotna trójka, która zostanie w pierwiastku. Co robię z tymi dwiema dwójkami? Mnożę je. 2 razy 2 to będzie 4, a w pierwiastku zostaje ta trójka, czyli mamy 4 pierwiastki z 3. I jeszcze jeden przykład.
Za chwilę zrobimy, ale tutaj jeszcze mamy pierwiastek z 75. Rozkładam 75 na czynniki pierwsze. 75 mogę podzielić przez 3 albo przez 5. To już wy decydujecie. Ja wolę przez 3, bo mi wychodzi 25. 25 już podzielę na 5, to jest 5. 5 podzielę na 5, to jest 1. I teraz co mi wyjdzie z pierwiastka? Otóż mam dwie piątki, to jedna piątka wychodzi z pierwiastka, a trójka zostanie w pierwiastku, czyli mamy 5 pierwiastków z 3. No i co mamy teraz zrobić? Trzeba dodać to, tak? Patrzymy, że pierwiastki są takie same, więc pierwiastek z 3 zostanie, a teraz dodam te dwie liczby, które są przed pierwiastkami. 4 plus 5 to będzie 9, czyli mamy 9 pierwiastków z 3. No i tak jak powiedziałam wcześniej, jeszcze jeden przykład, tu również w każdym z tych pierwiastków coś wyłączył jakąś liczbę przed pierwiastek. Jaką? Otóż rozkładam na czynniki pierwsze liczbę 20. 20 jest to liczba parzysta, więc dzielę na 2, to będzie 10 na 2, to jest 5 na 5, to jest 1. I teraz to jest pierwiastek drugiego stopnia, więc szukam dwie takie same liczby. Dwójka wychodzi z pierwiastka, pod pierwiastkiem zostaje piątka, więc mamy dwa pierwiastki z 5. Co jest później? Dodać. Teraz pierwiastek z 45. 45 podzielę sobie na 5, to mi wychodzi 9. 9 na 3 to jest 3, 3 na 3 to jest 1. Jest to pierwiastek drugiego stopnia, szukam dwie takie same liczby, jedna trójka wychodzi z pierwiastka, a w środku zostanie ta piąteczka bez pary. Czyli mamy 3 pierwiastki z 5. I jeszcze nam zostało odjąć pierwiastek z 500. No to rozkładamy 500 na czynniki pierwsze. Tutaj najłatwiej podzielić na 5, to wyjdzie 100. 100 ponownie podzielę na 5, to jest 20. 20 na 2 to jest 10. 10 na 2 to jest 5. 5 na 5 to jest 1. Szukam po dwie takie same liczby. Dwie piątki, jedna wychodzi z pierwiastka. Dwie dwójki, jedna wychodzi z pierwiastka. I piątka zostaje już bez pary, ona zostanie pod pierwiastkiem. Co robię z dwójką i z piątką? Otóż pomnożę. 2 razy 5 to wychodzi mi 10 i tutaj pod pierwiastkiem piątka. Czyli mamy 10 pierwiastków z 5. To się równa. I co robię? 2 plus 3 to jest 5. Odjąć 10 to wyjdzie mi minus 5 pierwiastków z 5. Dlaczego? Bo pierwiastki z 5 są takie same, tak? Więc wykonuję działania na liczbach, które są przed pierwiastkami. 2 dodać 3, 5, odjąć 10. Tu nie będzie minus 10, tylko będzie minus 5. I tak mamy rozwiązane zadanie. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.